Mamy prezesa Polskiego Związku Piłki Siatkowej. Biały dym nad hotelem, jednym z Warszawy, <laughs> tak.
Cały czas mieliśmy.
Mamy nowego prezesa.
Mamy nowego.
Sebastian Świderski został prezesem. My tutaj już kończymy powolutku walne zgromadzenie, które no, odbyło się w takim sprinterskim tempie.
Zaskakująco szybkim i zaskakująco pokojowym, bo my tutaj jadąc chyba spodziewaliśmy się, że tutaj będzie walka do ostatniej chwili, walka o każdy głos, walka być może do późna w nocy, a tymczasem w zasadzie o godzinie 18:30 praktycznie wszystkie karty rozdane.
Tak, no tak naprawdę było tak. 60 do 40, jeśli chodzi o procenty, nie o głosy, bo było 90 delegatów. Najpierw były takie głosy, że dla Sebastiana Świderskiego kilka dni temu. Gdzieś wczoraj już mówiło się, że ta rywalizacja się jeszcze może zaostrzyć, natomiast wszystko się zakończyło. Odbieramy? Słuchajcie, musimy przerwać.
Odbieraj, pilny telefon.
Halo, dzień dobry, dzień dobry panie Danielu. Czy masz 3 minuty? Bo jesteśmy na żywo w Prawdzie Siatki, Daniel. Jakbyś mógł nam opowiedzieć, co tam się dzisiaj wydarzyło. Słuchajcie, także z wyborów przechodzimy do wygrania Polski z Brazylią. Daniel Pliński jest na żywo, ja tutaj podstawię telefon. Daniel, opowiada, jak ten mecz wyglądał i gratulacje przede wszystkim.
No witam serdecznie. No takie męskie granie. Męskie granie przegrywaliśmy w pierwszym secie 20-23.
To Podsiadło tam był z wami?
Proszę?
Podsiadło tam był z wami? <laughs> Męskie granie.
<laughs> Można tak powiedzieć. Męskie granie, takie dosyć twarda gra. Przegraliśmy w pierwszym secie 20-23 i Antek Kwasigroch wszedł na boisko, strzelił 4 razy mocno zagrywką, odrobiliśmy stratę i wygraliśmy tego pierwszego seta. Myślę, że ten set był decydujący. Oczywiście mieliśmy problemy z zatrzymaniem atakującego brazylijskiego, zdobył 29 punktów. Grał nieprawdopodobnie w ataku i w zagrywce, ale za to u nas cały zespół funkcjonował bardzo dobrze i dlatego wygraliśmy moim zdaniem zasłużenie 3-1. No ale to jest teraz jedno zwycięstwo. No, trzeba coś. Trzeba wygrać jutro, pojutrze, żeby marzyć o tym, żeby grać o medale.
A no właśnie, bo macie jeszcze Rosję i Bułgarię ponownie.
Bułgarię, dokładnie Bułgarię i Rosję. No, grupa jest bardzo ciężka.
Bułgarię i Rosję, tak.
No, grupa ciężka moim zdaniem, te wszystkie zespoły są wyrównane, każdy ma swoje plusy, ale każdy zespół ma jakieś swoje minusy. Najważniejsze, żeby te minusy ukryć, nie pokazywać ich. Na razie funkcjonujemy dobrze, to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. No co, no moja drużyna gra odważnie, mądrze, bawi się siatkówką i to jest moim zdaniem kluczowe w tym wszystkim, dlaczego tak fajnie funkcjonujemy w tej Bułgarii.
Zmotywował cię wynik drużyny Michała Bąkiewicza?
Nie, ja idę swoją drogą, wiesz. Ci ludzie wiedzą, mówię o moich chłopakach U21, oni wiedzą, czego chcą. Nie udało im się wcześniej żadnego medalu w swoim roczniku zdobyć, więc oni marzą o tym, żeby udowodnić, może i sobie, ale przede wszystkim też innym, że to jest rocznik, który ma duży potencjał. Ja od samego początku tak twierdziłem, dlatego się zdecydowałem na bycie trenerem tej reprezentacji. I tyle. My mamy swoją reprezentację, swoją ścieżkę. Gratulacje dla Michała Bąkiewicza i dla jego drużyny, dla rocznika 2003, ale tak jak powiedziałem, nie patrzymy na innych, tylko i wyłącznie koncentrujemy się na swojej robocie.
No jest tak dobrze, to rozumiem, Daniel, że apetyt na medal jest, co?
No wiesz, kurczę, brakuje coś blisko półfinału. Oczywiście trzeba wygrać jeszcze, że tak, to wszystko wskazuje na to, ale my się nie, tak jakby nie, jakby to powiedzieć, nie zadowolimy się jednym zwycięstwem, my dążymy od meczu do meczu, od piłki do piłki, set po secie, to jest kluczowe w tym wszystkim.
No właśnie. Czyli jeden mecz da wam półfinał.
Nie myślimy, co będzie pojutrze, co będzie za 5 dni. Dzisiaj mecz z Brazylią to jest historia, jutrzejszy dzień jest dla nas najważniejszy.
No to super, dziękujemy za ten szybki raporcik. Jeszcze jedna rzecz.
Pozdrowionka dla wszystkich.
Jeszcze jedna rzecz. Oddałeś głos w wyborach na prezesa Polskiego Związku Piłki Siatkowej, gdyż jesteś delegatem.
Tak, taki był mój obowiązek.
<laughs> Taki.
Taki był mój obowiązek i mój głos był przemyślany.
No to super, super. Dziękujemy, Daniel Pliński. Powodzenia tam i trzymamy kciuki najlepszego.
Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
No i fajnie, taki szybki raporcik Daniela.
Czyli co, to był ten jeden z wstrzymujących się? <laughs> Skoro przemyślany.
<laughs> Mój głos był przemyślany.
<laughs>
Fajnie, fajnie, fajnie. Niech tam chłopcy sobie walczą. No jakby tak dwa medale do 19, do 21 w jednym sezonie zgarnąć, no to
3 medale, bo i dorośli.
i dorośli, tak. Ale tu w Mistrzostwach Świata, tak? Młodzi. No dobra, wracamy do wyborów i będziemy obserwować, co zrobi drużyna Daniela Plińskiego. Zatrzymaliśmy się nad tym, że spodziewaliśmy się ostrej rywalizacji. To się zmieniło już przed walnym.
Tak, przed walnym, bo w zasadzie wycofanie się Ryszarda Czarneckiego zamykało poniekąd kontrkandydatom Sebastiana wszelkie możliwe ruchy, bo nie ma co ukrywać, że gdzieś te obozy podzieliły się na dwie grupy i wszyscy, którzy chcieli Sebastiana, skupili się wokół niego. Jacek Kasprzyk zapowiadał gdzieś od 2-3 tygodni, że wycofa się w trakcie zjazdu, a opozycja, kontrkandydaci skupili się wokół Ryszarda Czarneckiego i w zasadzie też wydawało się, że wycofają się z kandydowania i zostawią swoje głosy na cześć Ryszarda, a tymczasem ten ruch w zasadzie zaskoczył nawet tych, którzy popierali jego kandydaturę. No i tak rzeczywiście później było. Wszyscy kontrkandydaci Sebastiana Świderskiego się wycofali. Został jeden na placu boju, jeden, który miał dosyć takie rzeczowe i trzeba powiedzieć chyba starannie przygotowane przemówienie. Przemówienie, które odczytał z kartki, ale na nim było tak dobre 10 punktów pomysłów, kilka nawet konkretnych na to, co chciałby zmienić i tak jak żeśmy rozmawiali na antenie Polsatu Sport, w zasadzie najważniejsze to gdzieś próba walki o nasze wzmocnienie siły międzynarodowej, próba walki o jeszcze poszerzenie i polepszenie szkolenia młodzieży i być może też próba ulepszenia organizacji polskiej siatkówki plażowej. No i wreszcie na koniec chyba troszeczkę reorganizacja działań samej struktury związkowej, samej centrali. Także można powiedzieć, że takie ruchy na początku dosyć konkretne. Wiadomo, że kibiców tak naprawdę najbardziej interesuje wybór trenerów, wybór selekcjonerów.
Tak, no i tutaj już są pierwsze rozmowy, kogo Sebastian Świderski widziałby. On sam twierdzi, że już rozmawia z kandydatami i rozmawiał, i zresztą my też widzieliśmy podczas Mistrzostw Europy już Sebastiana Świderskiego, choć jeszcze nie był prezesem Polskiego Związku Piłki Siatkowej, to już do niego przyjeżdżali.
No i to fajne akurat, że przychodzisz już z gotowym pomysłem, a nie mówisz poczekajmy, jak zostanę wybrany, wtedy dopiero zacznę rozmawiać.
Bardzo fajne. Oczywiście najbliżej Sebastianowi, to widać, czuć, jest do trenera Nikoli Grbicia.
I powiedział podobno w jednym z wywiadów, że chciałbym trenera Grbicia.
Tak.
No to jest konkret.
To jest konkret. Natomiast oczywiście nie wiadomo, co stanowi kontrakt trenera Grbicia z Perugią, gdzie dopiero rozpoczął pracę. Wątpię, żeby trener Grbić tak podpisał kontrakt z prezesem Sircim i nagle ma ten kontrakt tylko rok. No bo zakładamy, że dokończy sezon ten ligowy i wtedy przejmie stery naszej reprezentacji, tak?
No a jest... A byłbyś w stanie sobie wyobrazić łączenie tych stanowisk? Bo już coś takiego przerabialiśmy ostatnio i nie wiem, czy do końca to wypaliło, więc zakładamy, że na przykład Sirci i Perugia nie zgadzają się. Czy byłbyś w stanie wyobrazić sobie łączenie tych dwóch stanowisk?
No trudno, wiesz, no oczywiście sparzeni tym, co wydarzyło się z Vitalem Heynenem, bo też mamy obaj wrażenie, mieliśmy wrażenie, że trenerowi Heynenowi bardzo w głowie zamieszała ta Perugia i to wszystko, co tam się wydarzyło i bardzo go to, nawet nie wiem, czy nie zmieniło, ale na pewno odbiło się na kondycji trochę takiej psychofizycznej, więc można się tego obawiać na pewno.
No i zobaczymy, no wiesz, no też chodzi o to, żeby to prawo było równe dla każdego, tak? Więc, bo my ciągle to zmieniamy, raz mówimy, że nie ma problemu, żeby trener był i trenerem klubowym, i reprezentacyjnym, drugi raz mówimy, że nie, nie może, a tutaj u dziewczyn może, a u chłopaków nie może i odwrotnie, więc no dobrze jakby było to ujednolicone. Ja wolałbym jednak przed Mistrzostwami Świata i na te kolejne 3 lata przed igrzyskami, żeby trener jednak skoncentrował się na naszej reprezentacji, żeby to był taki cel, żeby później też nie było wymówek, tak? A po co? A po co pozwoliliście na to, żeby... I to nawet jako prezes Świderski, myślę, że sam powinien zorientować się, że to będzie kolejny argument w przypadku niepowodzenia, który byłby wytykany, tak? Mogliście się nie zgodzić.
<laughs> A wyobrażasz sobie taką historię? W zasadzie w ciągu kilku miesięcy trener Grbić jest trenerem Zaksy, zostawia Zaksę dla Perugii, po czym jest trenerem Perugii, rozpoczyna przygotowania do sezonu i zostawia Perugię dla Polskiego Związku <laughs> Piłki Siatkowej.
Zostawiam Perugię dla Polski.
No to byłaby historia nieprawdopodobna.
Zdecydowanie. Słuchajcie, ja a propos trenera Grbicia miałem jedną wątpliwość. Znaczy, ja zapytałem się o to Sebastiana Świderskiego, znaczy, jakie było tak naprawdę rozstanie trenera Grbicia z grupą Azoty Zaksą Kędzierzyn-Koźle, z nim personalnie jako prezesem i z zawodnikami, którzy też słyszeliśmy, że oni podpisywali kontrakty z Zaksą, też wiedząc o tym, że trener Grbić, z którym świetnie mi się współpracuje, zostaje. Więc bałem się tego, że tutaj była
Zgrzyt.
pewien zgrzyt. Natomiast tak, no Sebastian Świderski jednak utrzymuje, że to wszystko było dogadane i w taki bardzo dżentelmeński sposób zostało to załatwione i ta sprawa była rozwiązana, więc no, tym mnie uspokoił a propos trenera Grbicia. Natomiast no, też można się zastanawiać, trener Sebastian Świderski się nie zamyka. On powiedział, że on chce zaprosić 2, 3, być może 4 trenerskie persony, z którymi chce przeprowadzić rozmowę, dyskusję i pomysły.
Absolutnie tak. No ja jestem raczej przeciwny łączeniu tych dwóch stanowisk. Uważam, że powinien selekcjoner skoncentrować się tylko i wyłącznie na pracy z naszą reprezentacją. Uważam, że mamy na to wystarczające fundusze, wystarczające środki finansowe, aby zmotywować dodatkowo takiego trenera, plus oczywiście nagrody za wywalczone cele, a też uważam, że nasza reprezentacja jest w dosyć delikatnym momencie, kiedy ma olbrzymi potencjał. Natomiast przed nami za chwilkę próba obrony Mistrzostwa Świata i za 3 lata od razu Igrzyska Olimpijskie. Ten cykl jest znowu skrócony, więc myślę, że lepiej byłoby, gdyby to była praca tylko w 100% poświęcona obserwacji zawodników w Plus Lidze i rozmowom z tymi wszystkimi, którzy w ostatnich kilku latach stanowili o sile naszej reprezentacji. I tak samo uważam odnośnie pani, bo tam sytuacja jest jeszcze bardziej delikatna. Trzeba zacząć od rozmowy z tymi zawodniczkami, które być może ostatnio nie występowały, zwłaszcza z Joanną Wołosz. Trzeba obejrzeć, przejechać całą naszą Tauron Ligę, trzeba porozmawiać z jeszcze kilkoma siatkarkami i zbudować wokół tej kadry pozytywny klimat, bo troszeczkę wokół kadry pań było ostatnio zamieszania, więc tym bardziej uważam, że tam też przed mundialem rozgrywanym u nas w domu należy się dużo pozytywnego klimatu, dużo rozmów, dużo spokoju i pracy takiej taktyczno-technicznej, żeby ta drużyna przystąpiła do mundialu z takim entuzjazmem, z jakim przystępowała reprezentacja, ze znakami zapytania, bo było tych znaków bardzo dużo, ale jednak był entuzjazm wokół kadry 2014 panów.
No dobra, i to teraz tak, pytanie, czy działanie ekspresowe, jeśli chodzi o wybory trenerów, wiedząc o tym, że sezon dopiero rozpocznie się po sezonie ligowym, czy na spokojny wybór i prezes, i zarząd mają te kilka miesięcy, czy wolałbyś jednak w przeciągu kilkunastu tygodni, no nie wiem, w przeciągu 2 miesięcy, czy też do końca tego roku na przykład poznać nazwisko selekcjonerów?
Ja na spokojnie, ekspresowo, <laughs> czyli zakładając, że
Nie za wolno, nie za szybko.
Sebastian Świderski, tak jak powiedziałeś, rozmawia już z kilkoma kandydatami, ma już w głowie różne pomysły. Powiedział to zresztą w swoim wystąpieniu. Nie chodzi nawet o wybór właśnie jednego nazwiska, to co troszeczkę ja też tutaj sygnalizowałem. Chodzi o to, jaką wizję ma ten trener, jak chce pracować z naszymi zawodnikami, a później zobaczyć, czy to pasuje do tego, co my tutaj w Polsce rzeczywiście mamy. Wydaje mi się, że jeśli ma swoje już nazwiska gdzieś w głowie, w teczce zapisane, czy w telefonie komórkowym, to to będzie prosta sprawa, bo to jest teraz już jestem prezesem, zapraszam na zarząd, powiedział, decyzję ma podjąć grono, wąskie grono, ale ekspertów. Skoro tak, no to w zasadzie sytuacja jest prosta. 3, 4, 5 doradców, którzy znają się na robocie, którzy, nie wiem, byli trenerami, wyobrażam sobie, i do których ma zaufanie Sebastian Świderski, spotyka się z kandydatami, rozmawia już o konkretach, o nazwiskach, o planie przygotowań do mundialu i podejmuje decyzję, bo tutaj nie ma co przeciągać sprawy, bo jeśli ma to być Nikola Grbić, no to nie wyobrażam sobie, żeby Nikola Grbić prowadził przez najbliższe 3 miesiące Perugię i nie obserwował Plus Ligi i za 3 miesiące dopiero dowiedział się, że będzie selekcjonerem reprezentacji Polski, tak? Jeżeli to ma być trener z, nie wiem, Italii na przykład, który nie zna do końca Tauron Ligi i przejmie kobiety, to nie wyobrażam sobie, żeby on nie przyjechał tutaj za chwilkę, nie oglądał ligi, która już rozpoczęła swoje rozgrywki.
Tak. Co ciekawe, to też rozmawiałeś chyba z trenerem Piazzą podczas Mistrzostw Europy. Zagraniczni trenerzy nawet nie wiemy, jak śledzą naszą Plus Ligę. My sobie nawet nie zdajemy sprawy, jak oni siedzą, nawet kiedy Plus Liga nie gra, jak śledzą rynek transferowy, jak wzmacniają się nasze kluby.
To prawda. To prawda. Transferowy, to prawda.
Oni wszystko wiedzą, zdają sobie sprawę, że nasz rynek pracy jest rynkiem naprawdę dobrym i z pola widzenia go nie tracą.
To prawda.
Także większość szkoleniowców rynek polski i to, co się na nim dzieje, naprawdę śledzi w sposób bardzo wnikliwy i wie wszystko odnośnie personaliów. Zna młodych siatkarzy naszych. No, to akurat jest taka bardzo fajna informacja, no bo gdzieś pojawi się temat Polaka. No i pytanie, ja na razie nie widzę w tym, co mówi Sebastian, nie słyszę takiej tendencji do tego, by zatrudnić jako pierwszego trenera naszej reprezentacji Polaka, choć oczywiście Michał Winiarski to nazwisko się przewija, ale Sebastian też powiedział, że no nie chce na siłę łączyć trenera Grbicia z Michałem Winiarskim, no bo to już będzie taki twór wymyślony przez prezesa, tak?
Mhm.
To wszystko się odbędzie na zasadzie rozmów. Pytanie, czy Michał Winiarski jest gotowy i chciałby, tak?
Choć jestem pewien, że Roberto Piazza by widział taki ruch jako naturalny na przykład.
Że Roberto Piazza z Michałem Winiarskim jako duet, który już pracował, tak.
Tak. Niczego nie sugeruję, no. Już pracował, no więc byłby to naturalny wybór, nie?
No jest tych kandydatów, myślę, wiele. Nie wiem, czy akurat Roberto Piazza w ogóle zostanie zaproszony do rozmów. Wiem, że ty, jakbyś był prezesem, <laughs> to też na przykład trenera Gianniego byś zaprosił na rozmowy, bo gdzieś on cię inspiruje. On ma dużo plusów, ale ma też kilka minusów. Mnie on ostatnio w reprezentacji Niemiec się mniej podoba, natomiast też trzeba powiedzieć, że mam wrażenie takie, że jego zawodnicy go irytują. <laughs> Tymi prostymi błędami go tak po prostu irytują. Ma troszeczkę słabszy potencjał aktualnie niż miał jeszcze jakiś czas temu w tej reprezentacji.
Natomiast jedno jest faktem, rzeczywiście to, co powiedziałeś w tej chwili, że Sebastian Świderski chyba zasugerował, że jeśli chodzi o reprezentację kobiet, być może będzie to konkurs, czyli tak naprawdę będą mogli zgłaszać się sami kandydaci chętni do przejęcia tej reprezentacji. Natomiast jeśli chodzi o reprezentację mężczyzn, to raczej skłania się do samemu wystosowania zaproszenia do kilku kandydatów i tylko ich zaproszenia do Warszawy na rozmowy, a nie otwartego konkursu, czyli prawdopodobnie będzie to kilku tylko wybranych trenerów i tak jak tutaj wymieniliśmy już kilka nazwisk, czy Tillie, czy Giuliani, czy Gianni, czy Piazza, czy Grbić, czy Gardini, czy Bernardi, o których się mówiło w ostatnich tygodniach, czy jeszcze może ktoś inny, to prawdopodobnie no, kilku dni z nich zostanie na starcie już wyautowanych.
No tak, no też trzeba pamiętać o zupełnie jednak różnej pozycji naszych panów i pań. Pamiętajmy, dlaczego konkurs, ja to troszkę tak czytam, dlaczego konkurs u dziewczyn. No pytanie, który trener podejmie się bardzo trudnego zadania, przejąć reprezentację tak naprawdę w roku Mistrzostw Świata, gdzie w tym Volleylandzie, gdzie w Polsce kochamy siatkówkę, bierze drużynę, impreza odbywa się w tym kraju. To jest bardzo duże ryzyko dla dużego nazwiska.
Żeby z tego to przekuć na sukces w tym pierwszym roku. A oczekiwania na pewno takie będą, bo gdzieś kibice, którzy nie śledzą naszej żeńskiej reprezentacji, na pewno będą chcieli oglądać podczas Mistrzostw Świata nasze panie dziś w okolicach ćwierćfinału, a może i wyżej. A to będzie trudna sztuka, bo trzeba realnie patrzeć na nasze możliwości.
Zadałem Ci to pytanie kilka godzin temu, gdzieś około 11. Zadam teraz po wysłuchaniu już sporej części tego zjazdu. Poza wyborem trenerów, poza tą częścią czysto taką sportową, co według Ciebie powinno być takim najjaśniejszym, najważniejszym punktem rozpoczynającej się kadencji Sebastiana Świderskiego?
No wiesz, no to jest troszkę takie oklepane, bo my to ciągle powtarzamy i tak naprawdę i podczas wcześniejszych wyborów o tą większą aktywność na arenie międzynarodowej, w strukturach CEF-u, w strukturach FIVB, bo my tam niby jesteśmy, ale tak naprawdę niewiele znaczymy, jeśli chodzi o jakąkolwiek decyzyjność, czyli rozpychanie się. Tutaj akurat Sebastian Świderski fajnie wchodzi z językiem, więc bardzo swobodnie będzie mógł operować w tym międzynarodowym towarzystwie i to są te duże plusy Sebastiana Świderskiego. Natomiast no, też mam wrażenie, gdzieś dalej powinien poszukać ludzi, którzy również z taką ambicją, świeżością zaatakują te światowe i europejskie rynki. Myślę, że dużo jest jeszcze zmian, jeśli chodzi o media społecznościowe, ale to już wkraczamy w takie rzeczy detaliczne, tak?
Nie, dlatego spytałem o tą taką najrychlejszą, najważniejszą sprawę, która według Ciebie jest pierwsza do zmiany i próby ulepszenia w funkcjonowaniu samego związku, bo wiemy dobrze, że jeżeli spojrzymy, no to gdzieś w porównaniu do innych związków i tak PZPS jakby święci triumfy te reprezentacyjne, jest związkiem z zabezpieczonym budżetem, z dotacjami z ministerstwa, z prężnymi sponsorami, ze wsparciem wielkim telewizji Polsat, z współorganizowaniem świetnie funkcjonującej ligi zawodowej, męskiej i żeńskiej. Więc jakby tutaj wiele rzeczy funkcjonuje już, to wchodzi do prężnie działającego związku na wielu polach, ale są też pola, które no, na pewno wymagają zmian.
Znaczy mnie cieszy, że zwraca uwagę na dzieci, na młodzież. Sam zresztą bardzo aktywnie wspierał tak zwane kinderki. I to będzie też procentowało, jeśli chodzi o tę sferę młodzieżowej siatkówki. Mam wielką nadzieję, że też będzie aktywny w regionach, że będzie pomagał i tym mniejszym klubom, i klubom nie tylko z siatkarskiej Plus Ligi. I o to będzie też zabiegał, o to walczył i szukał finansowania dla całej siatkówki, bo im więcej, im szerzej te pieniądze się znajdą, tym będziemy mieli większe zainteresowanie w większej części Polski, bo wiemy, że są takie regiony troszkę pustynne, jeśli chodzi o siatkówkę. Dużo do roboty, ale na razie chyba myślę, że Sebastian powinien skoncentrować się na tych...
Wieczór świętowania.
Tak, no dzisiaj absolutnie świętuje. To jest jego dzień, chociaż jak sam przyznał, on jest sportowcem i on chciałby wygrać jednak w rywalizacji i walce.
W walce.
No dzisiaj gdzieś na polu bitwy został sam ostatecznie, został jedynym kandydatem. Wszyscy inni się wycofali z walki o fotel prezesa Polskiego Związku Piłki Siatkowej.
Kończymy, bo słuchajcie, jeszcze mamy jedno wejście do Polsatu Sport.
A co ważne jeszcze, też niemal w całości zarząd zaproponowany przez Sebastiana Świderskiego został przegłosowany. Czyli myślę, że te pomysły Sebastiana Świderskiego powinny znaleźć poparcie także podczas głosowania w zarządzie i nie będzie tutaj jakiegoś takiego hamulcowego, który zatrzyma zmiany Sebastiana Świderskiego.
Tak, na pewno dostał niemal stuprocentowe poparcie na zjeździe i wchodzi ze swoimi ludźmi, więc nie będzie mógł wytłumaczyć się, że coś nie mógł przeforsować, że była jakaś opozycja, że coś było przeciwko niemu. Wchodzi ze swoimi ludźmi, będzie mógł wprowadzać swoje pomysły, to jest duży plus. I na koniec tylko rzucam takie hasło, bo nie mam pojęcia, nie zastanawiałem się nad tym, nie dowiadywałem się. Ciekaw jestem, kto przejmie jednak ekipę wicemistrza Polski i zwycięzcy klubowego Pucharu Europy, Ligi Mistrzów pod względem organizacji, pod względem prezesury.
Cześć, cześć, cześć.
Także to jest wielka, wielka zagadka.
Już się skończyło? A, koniec, koniec.
Koniec zjazdu, my też kończymy.
Kończymy, koniec zjazdu.
Do zobaczenia.
Delegaci wolni, mamy prezesa.
Hej, hej.